Tu Tuba Skargi, tu Tuba Skargi. Jest, jestem Janek i dzisiaj przeprowadzę wywiad z ojcem dyrektorem na temat y, czas, czasów szkolnych, jak to było za czasów ojca dyrektora, jak ojciec dyrektor chodził do szkoły. Ja przeprowadzę jedną część wywiadu, a drugą część przeprowadzi mój kolega Szymon. No to pierwsze pytanie, do jakiej szkoły pan chodził?
To ja chodziłem do szkoły podstawowej, ogólnokształcącej. Pamiętam, to była szkoła imienia Łukasza Kurdybachy, numer cztery w Przemyślu. Bardzo duża szkoła, ponad tysiąc uczniów.
Hmm. No to jakie pan miał oceny?
Oceny to były różne, Janek, ale generalnie powiedzmy to tak, że na początku były dosyć dobre z różnych przedmiotów. Jak byłem trochę już starszym uczniem, to w zależności jak mi siadł przedmiot, to miałem lepsze. Generalnie taka historia, język polski były dość dobre, humanistyczne. Większym wyzwaniem była fizyka dla mnie zawsze. A ponieważ chodziłem do klasy sportowej, no to najwięcej czasu poświęcałem na W F.
Czy chodził ksiądz na wagary?
Powiem tak, tak naprawdę byłem na wagarach raz w życiu.
Czy w szkole księdza był sklepik szkolny, jak na przykład my mamy tutaj?
No to w moich czasach nie było jeszcze takich możliwości sklepikowych i, i w zasadzie w takiej dużej szkole jak nasza nie było sklepiku, była tylko stołówka szkolna.
Dobrze. Czy nosił ksiądz mundurek w szkole? Czy na przykład codziennie, czy tylko w określone dni?
Jeśli mogę tak powiedzieć, Janek, to powiedziałbym za moich czasów, czyli jak chodziłem do szkoły ponad już trzydzieści lat temu, był obowiązkowy tak zwany fartuszek szkolny. Fartuszek szkolny to była taka granatowa bluzka zapinana na guziki z białym kołnierzykiem. Ten kołnierzyk był też na guziki, on był wymieniany, ponieważ jak się często brudził, to najczęściej się ten biały kołnierzyk i każdy miał na ramieniu tarczę szkolną. Czyli musiała ta tarcza być do rękawa przyszyta i na tej tarczy była napisany, było napisane imię, imię szkoły, rodzaj szkoły, czyli na przykład szkoła podstawowa, jakiego imienia i numer tej szkoły. Tak, żeby każdy, kto zobaczył nas na mieście, od razu wiedział, do jakiej szkoły chodzi dany uczeń, no i, i jaka to jest szkoła.
Dobrze. A teraz dalszą część wywiadu przeprowadzi mój kolega Szymon.
Dziękuję, Janek, to były bardzo ciekawe pytania.
Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo.
Witam, jestem Szymon i drugą część wywiadu przeprowadzę z księdzem.
Witaj, Szymon, witam wszystkich naszych słuchaczy.
Czy był, czy był ksiądz harcerzem?
Tak się składa, że ja nigdy w życiu nie byłem harcerzem. Jedyne, co miałem, to miałem taki pas harcerski, skórzany z taką e, sprzążką, e, której, na której był znak, e, taka linijka harcerska e, z napisem Z H P.
Które dni ksiądz chodził do szkoły?
E, Chodziłem, w zasadzie w mojej szkole to cały tydzień się chodziło do szkoły. Nawet, słuchajcie, były takie okresy, że w sobotę się chodziło do szkoły.
Czy, czy uczestniczył pan w projektach szkolnych?
Głównie zaangażowanie moje było w takie projekty sportowe, ponieważ byłem w klasie sportowej, a od klasy czwartej do ósmej szkoły podstawowej miałem dziesięć godzin W F u w tygodniu. Także codziennie miałem dwie godziny w tygodniu. Były też takie akcje mniejsze przy okazji różnych akademii, gdzie uczniowie z różnych klas byli do tej akademii angażowani przez nauczycieli.
Czy uczestniczył ksiądz w olimpiadach przedmiotowych?
Była to olimpiada. Słuchajcie, to, że jesteśmy w tubie, to właśnie po tym dzwonku słychać. Natomiast ja brałem taki udział w olimpiadzie drużynowej właśnie z wychowania fizycznego i braliśmy udział w ogólnopolskich Igrzyskach Młodzieży Szkolnej na, ceblu, na, na szczeblu centralnym. Także to nie była przedmiotowa, jakby polski matematyka czy fizyka, inny przedmiot, ale to była przedmiotowa, drużynowa z wychowania fizycznego.
Czy lubił ksiądz swoją szkołę?
Tak, ja bardzo lubiłem chodzić do szkoły i powiem Wam, że w moich czasach karą w domu u mnie było tak, że tato mówił do mnie: Paweł, musisz zjeść śniadanie, bo jak nie zjesz śniadania, to nie pójdziesz do szkoły. Dzisiaj pewnie wielu z Was chciałoby mieć taką karę, <laughs> prawda, bo by mogło zostać w domu. Natomiast ja czasami nie chciałem jeść śniadania i dla mnie to była kara. I wtedy jadłem śniadanie i z radością mogłem pójść do szkoły.
Dziękujemy księdzu za wywiad.
Dziękuję, dziękuję Jankowi za pierwszą część, dziękuję Tobie, Szymon, za drugą i dziękuję też pani Bernatce, która przygotowała Was do tego wywiadu. Dziękujemy.